Bez smaku, bez zapachu, ale zabija. Jak alarmują statystyki, coraz więcej osób umiera z powodu zaczadzenia. Problem jest aktualny, szczególnie teraz, gdy rozpoczął się okres grzewczy. Stowarzyszenie Rozwój i Bezpieczeństwo we współpracy z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej rozpoczęło akcję Bądź czujny, czad zabija, która ma na celu uświadomić mieszkańców powiatu kraśnickiego, jak ustrzec się przed czadem.
Wiele tragicznych wypadków związanych z zaczadzeniem jest konsekwencją niewiedzy. Kampania ma charakter informacyjny. Członkowie stowarzyszenia będą rozdawać ulotki, na których pojawią się komunikaty, jak ustrzec się przed zatruciem tlenkiem węgla.
W ramach akcji chcemy przypomnieć mieszkańcom powiatu kraśnickiego, jak wielkim zagrożeniem dla zdrowia i życia jest czad, jest tlenek węgla. Chcemy również przypomnieć o tym, w jaki sposób można ustrzec siebie, ustrzec rodzinę właśnie przed zgubnym działaniem czadu.
Należy pamiętać, że urządzenia grzewcze powinny być montowane przez wykwalifikowaną osobę. Należy o nie odpowiednio dbać.
Najlepiej przed sezonem sprawdzać dane urządzenie, czyli zawołać osobę, która posiada kwalifikacje do tego typu rzeczy, żeby sprawdziła dane urządzenie. Na pewno nie należy oszczędzać na kominiarzu, czyli kratki wentylacyjne muszą być sprawne. Wbrew wszystkiemu, gdzie komin, mimo że będzie drożny, może nastąpić zaczadzenie właśnie dzięki przytkanej kratce lub nieszczelnej.
Kratki wentylacyjne nie mogą być zaklejane. Ponadto warto zainwestować w czujnik czadu. Statystyki ogólnokrajowe alarmują.
3700 ogólnych interwencji związanych z tlenkiem węgla, z czego 1800 osób poszkodowanych i aż 106 ofiar śmiertelnych. Takim bilansem zakończył się poprzedni okres grzewczy.
Tlenek węgla przenika do organizmu przez drogi oddechowe, łączy się z hemoglobiną, wypiera tlen i powoduje niedotlenienie. Objawami mogą być osłabienie, ból głowy, wymioty, a ostatecznie utrata przytomności. Przypadki zatrucia czadem miały już miejsce w naszym powiecie.
Tylko od samego września 2012 roku do dnia wczorajszego kraśniccy strażacy stwierdzili dwa przypadki, gdzie dwie osoby uległy poważnemu zatruciu. Przy użyciu specjalistycznej aparatury stwierdzili obecność tlenku węgla w powietrzu, w którym znajdowały się osoby poszkodowane.
Czad nie musi zabijać, należy pamiętać o częstym wietrzeniu pomieszczeń, niebagatelizowaniu objawów i korzystaniu z pomocy fachowców.